Siemaneczko, witam na kanale, jestem Bartul, to jest już 19 odcinek serii Zagrajmy w Doom Eternal. Jesteśmy w rozdziale <clears throat> Jądro Marsa. Przed nami jeszcze troszeczkę tutaj mapy zostało, to nie jest jeszcze chyba wszystko, bo tu mamy tylko 3 sekrety, a wszystkie mamy tych sekretów do zdobycia 6. Aha, i musimy zdobyć tutaj, mamy wyzwanie zdobyć klucz Slayera i przy pomocy broni BFG zabić 40 demonów. Aha, o kurde, wiecie co, ja sobie tutaj wezmę amunicję, żeby mieć już maksymalnie 4 paski. Żeby nie mieć, okej, król kryształu, blokowane osiągnięcie. Nie wiem, czy wszystkie kryształy zdobyłem w takim razie w pełni, ulepsz maksymalny poziom zdrowia, pancerza lub amunicji, aha. I teraz mamy tak, 24 zamiast chyba 22, tu mieliśmy 11, jest 12, tu chyba było 165, tu było 225, tu było 9, tu było chyba 12 i tutaj mamy jakiś też limit, nie wiem, chyba dwie sztuki amunicji, może więcej, nie wiem. Okej, super. Czekajcie, jak ja tam przejdę? Uuu. Aha, chyba tędy. Zablokowane. Co mnie tak przycisnęło? A, to jest klucz Slayera. Dobra, tu mamy bramę. Zaraz sobie to zrobimy. W sensie tą walkę. Ewentualnie nawet użyjemy broni BFG, żeby sobie trochę ułatwić sprawę. Czekajcie, bo to musimy chyba nacisnąć. Ups. A tu jest klucz Slayera, proszę Państwa. Dobra, mamy wyzwanie ukończone. Dwie sztuki amunicji mamy tylko do... I w zasadzie w tym momencie 0. Kurde, co mnie tak... Aj, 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 z tyłu. Chapnęło.
Szukam amunicji do shotguna, bo chcę wejść do bramy Slayera. Jest, dobra. Fajnie by się tam gra zapisała. To nie będę musiał powtarzać wszystkiego tutaj od nowa. 15 pancerza tylko mam niestety. Jest, dobra. Trzymajcie kciuki. Jest to przedostatnia brama Slayera. Ostatnio było przerąbane. Ale wspomogę się chyba bronią BFG. Na 100% się wspomogę bronią BFG. Raz, że chcę zdobyć osiągnięcia, dwa, wiadomo, będzie przewalone pewnie. Na początku chyba weźmiemy miniguna na słabszych przeciwników, a później jak się pojawią mocniejsi, będziemy pruć albo z tej balisty, albo właśnie z BFG. Taki jest pomysł. Mam tylko 15 pancerza. Kurde, bo już jest po mnie prawie. No. Kurwa, nie mogę się ruszyć. Kurwa, nie trafiłem sobie. Co to kuźwa jest? Za mało przeciwników jest, żeby BFG używać. Już jest po mnie właśnie. Już jest właśnie po mnie. Ja kurde, tutaj nie mam życia.
Ajajajajajajajaj. Za mało jest przeciwników, kurde, żeby używać BFG. Cholera, szkoda. Cholera. Dobra, wiecie co, wezmę tą BFG, chociaż to za mało trochę przeciwników. A dawaj, jebał pies. Nie no, BFG to nie, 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 nie. Musimy tych mniejszych trochę poatakować, bo mało mam życia. Kurwa. Samo ostatnie życie.
Hu, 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 hu. Kurde, ciężki pojedynek jak cholera. Straciłem amunicję do BFG, ale dzięki temu mamy wyzwanie ukończone. To też dla mnie jest ważne. 3 wyzwania ukończone mamy. 3 punkty tutaj do stroju. Szybsze odnawianie po użyciu. Demony pozostają dłużej zamrożone. Dobra, na razie to zostawiamy. I 8 do ulepszenia. Dobra. Do BFG się niestety nic nie da ulepszyć. To kosztuje 6. I to 3. Dobra, na razie więcej nic nie ulepszymy. Kurde, ale udało się. Znaczy w sumie to straciłem 2 życia. Jakby nie patrzeć. No ale to też... Po co są te życia, żeby z nich korzystać? Najgorszy był ten przeciwnik, który z tym toporem. Wiecie, w takim harmiderze to... Aha. Ja pierdzielę. Szlak. Zostawiłem 2 sekrety przecież, kurde, co ja zrobiłem? A tu jest jeden. Dobra, i drugi jest tam gdzieś po drugiej stronie. A, bo to jest zamknięte. No czekajcie, bo muszę znaleźć przycisk, który mi to uruchomi. Ewentualnie... A, tutaj coś jest. <clears throat> Ale co, myślicie, że to tutaj trzeba zeskoczyć? Chyba tak. A, właśnie się chyba przyblokowałem. Zaryzykuję, jak więc wczytam jeszcze raz grę. A, no. Wszystko, wszystko gra. Różak.
Mit Doomslayera, jego mocy i determinacji to tylko kłamstwa niedowiarków.
Czekajcie.
Wytyczam tor lotu na Marsa. Obliczam wektory ciągu. Start za 3, 2, 1. Przygotowanie do wejścia w atmosferę. Uwaga na turbulencje.
Genialna gra. Zwróćcie uwagę, że tu mamy właśnie jeszcze raz, dwa. Ciężka walka. O kurde, to jeszcze trochę. Ale ja jest sekretu mam do zdobycia. Dwa. Nie, trzy tu jeszcze mamy. Coś pominąłem. Coś pominąłem. Nie, tu jest bateria plus dwa sekrety. Dobra, wszystko jest dobrze. I tu mam amunicję do BFG. Tylko że ja muszę się kurczę z... Aha. Oj, szkoda.
Do HBF. To są dawne czasy, jeszcze sprzed strażników. Przejście zabierze cię na strażnika 1, gdzie skrył się kapłan.
Strażnik 1. Zapomniane miasto Hebet. W długiej historii cywilizacji strażników istnieją starożytne wydarzenia, które zatarły czas, zapomniane rozdziały nieznane historykom strażników czekające na odkrycie. Historia upadłego miasta Hebet jest jedną z takich zapomnianych przez pokolenia opowieści. Niegdyś kwitnący ośrodek portowy, dumny i zachęcający klejnot upamiętniający podbój odległego plemienia betońskich klanów zewnętrznych światów Hebet. Dzięki genialnemu wynalazkowi przejście stanowiło pomost łączący skrajne odmienne od siebie miasto strażników. Nie dane mu było jednak trwać wiecznie, bowiem znalazło się wśród miast utraconych w krucjatach toczonych przez dawnych strażników. Po Hebet pozostały jedynie strzaskane ruiny pochłonięte przez nękaną wstrząsami powierzchnię niegdyś zamieszkanego Marsa. Czekajcie, bo się chyba coś pojawiło tutaj. Nie, to jeszcze nie. Jeszcze nie. Tutaj jest ten. Czyli zostało nam jeszcze... Nie, wszystko mamy zebrane. 100%. Dobra. Wyzwania też mamy ukończone. Runy też mamy wszystkie odblokowane. Tu jeszcze nam brakuje trochę punktów. 4, 8, 13 plus 6, 19. 19 punktów.
O, shit, wiecie co ja sobie... Aha, nie mam. Ale bazukę mam. A, bo tu mamy level up. Dobra, jedziemy z koksem. Oh shit. Dobra, jest słaba cholera na to. Takie pojedynki. Tylko nie ma za bardzo co użyć. Shit. Dobra, jest cholernie słaba nawet. O kurwa, tylko nie ten. Nie mam czym strzelać, kuźwa mać. Shit. Skorzystamy z tego. Z piły.
Aj, dupa, kurde, bela. Zbliżają się rakiety. Nie ma celu. Ha. Jestem bez amunicji. Ja pierdzielę. Gdzie jest ten gość? Weźmy to. Gdzie jest ten frajer? Tu jest, dobra. Ja pierdzielę. Szlaken shit. Wreszcie, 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 wreszcie. No dobra, tu chyba wszystko pozbierałem. Biegałem w tej nazad. Chociaż tu chyba nie byłem. No właśnie, tu nie byłem. To pancerzyk stał. Tu mnie nie było, no fakt.
Ty! O, proszę. A, bo tu mamy poręcz. Dobra. Dobra. Dawaj BFG. Bo tu kurde było naprawdę masakra. Ej, kurczę, nie mam czym walczyć.
Portal naprzeciw zabierze cię na Strażnika 1, gdzie ukrywa się piekielny kapłan Deichgraf.
To się zastanawiam, czy wszystko żeśmy zrobili. Dobra, chyba czas opuścić ten rozdział. Nie wiem, czy to koniec. Alright. Podsumowanie. Odkrywka międzyplanetarna, odblokowane osiągnięcie. Dobra, mamy tutaj wszystkie wyzwania ukończone. Walka. Plus eksploracja. Dobra, moi drodzy, to tyle w tym odcinku. Wyjątkowo krótki odcinek, najkrótszy z wszystkich, no ale tak wyszło. Przed nami kolejna lokacja tych rozdziałów jeszcze sporo przed nami jest, także około 30 odcinków się pewnie pojawi, z tego co tak liczyłem. Także dziękuję Wam z góry za łapeczki w górę, za łapeczki w dół, jeżeli komuś się materiał nie podobał, jeżeli ktoś jeszcze nie zasubskrybował kanału, to może to teraz zrobić, będę bardzo wdzięczny. Możecie czasem też jakąś reklamę oglądnąć. Piona.